jedenaście lat temu był zawodnikiem klubu Lakeside Lions, dla którego wywalczył łącznie dwadzieścia siedem punktów.
Nie. Fałsz. Jego największym celem podróżniczym jest wizyta w Lloret de Mar, yy, gdzie nigdy nie był.
<laughs> Fałsz. Zostałem najmłodszym indywidualnym mistrzem świata na żużlu.
Właśnie nie wiem, tam jakieś...
Widzisz, że sami nie wiem.
Tam dni chyba dzieliły, nie? Powiedziałbym chyba, że tak, ale nie wiem, czy nie Woffinden.
No to jaka jest prawdziwa odpowiedź?
Fałsz.
Fałsz. Startowałem jako gość w bardach Wandy Kraków.
Tak.
Tak.
W wieku szesnastu lat pobiłem rekord toru w Tarnowie.
Nie. Fałsz.
Prawda.
Prawda? Zrobiłem rekord toru w Tarnowie?
Ja.
A ty, no faktycznie.
<laughs>
<laughs> Mimo że zdobył złoty medal brązowego kasku, to złote medale zdobyli ex aequo też dwaj zawodnicy z jego macierzystego klubu.
Prawda. Bo opowiadałeś mi o tym.
Prawda, bo wtedy tak, w, trzy, w trójkę staliśmy.
<laughs>
Jedziemy.
W lidze szwedzkiej zadebiutował w barwach Gistrony, Gistronny Malmo.
Tak, jeździliśmy Malmo.
Prawda.
W wieku siedmiu lat wystartowałem w Mistrzostwach Świata Juniorów w sumo w Krotoszynie, gdzie zająłem <laughs> czwarte miejsce.
Fałsz.
No fałsz, no gdzie? <laughs>
Zostałem od, odznaczony Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski.
Prawda.
Prawda. <laughs>
Się wahałem.
Dobre strzały.